And I feel so cold. This house no longer feels like home. With a thousand eyes and a good disguise, hit 'em right between the eyes, hit 'em right between the eyes. When you walk away, nothing more to say. See the lightning in your eyes, see 'em running.
Hejo.
Witamy Was, a więc to jest kolejny PetVlog. Już drugi odcinek.
Uhu!
Witam Was, Akina i Kimona. No.
Co? Akina i...
Kamira, Boże!
Kimona!
Imię mi się moje myli.
Kimona! Skąd ty to wzięłaś?
Raz zamiast... No bo inne imię wymyśliłam.
Aha, no bo ona tak nad imionami myśli.
A to ja ci nie mówiłam? Dobra, a więc tak.
Nie. Kimona. Mi się to kojarzy tak z kimono.
<laughs> Mi też, właśnie gdy spałam, to sobie o tym myślałam.
No.
Kimono, ale dobra. A więc tak, w tym vlogu przedstawimy Wam rodzaje uczniów w szkole.
Dokładnie.
Jako że my do innych szkół chodzimy, to tak jakby każda z nas będzie inne osoby przedstawiać.
Dokładnie. A więc Ola zacznie.
Pierwszy rodzaj to DJ, bo jest kilku takich w szkole, że tak. Idą sobie z radiem albo tak na full muzykę w telefonie, no i zawsze ta muzyka każdemu się podoba, no i tak się fajnie jej słucha, że oni tak, akurat oni to puszczają i nie wiem czemu, ale tak jakoś jest u nas, no.
O, w końcu ktoś jakąś muzykę puścił.
Więc typ numer 2.
A więc typ numer 2 to kujoni. Nie chodzi tutaj o to, żeby kogoś obrażać, tylko o to, że są osoby, które zawsze mają odrobioną pracę domową, są ze wszystkiego nauczone i nigdy z niczego nie zgłaszają enek.
Zawsze. Ej, a ja jestem kujonem, bo ja prawie <laughs> nigdy enki nie zgłosiłam, a ja się tak nie uczę dużo. Ale nie, nie jestem. Tutaj inny typ, ja jestem innym typem, no. Innymi typami, bo u mnie jest kilka typów, u niej chyba też.
Ja chyba najbardziej pasuję do jednego typu. A to tam już sobie sami ocenicie. No to zapraszam do przedstawienia drugiego typu.
Jak coś, to pod koniec powiemy. Hej Taylor, a ty sobie nic nie powtarzasz? Przecież dzisiaj pyta pani i to z 5 tematów.
No, ale ja już wszystko umiem.
Aha, okej.
No, dokładnie.
Tak.
Mów coś.
No, powiedz trzeci typ.
<laughs> A więc trzeci typ to zaczepiacz.
Bo ty przedstawisz trzeci.
U mnie w klasie jest kilku takich i mnie to tak wkurza.
Dokładnie.
Już zaraz wam pokażemy.
Myślałam, że oni są fajni. To znaczy, ja nie kojarzę, żeby u mnie był ktoś taki jak zaczepiacze.
No, nie no, nie no, też są spoko, ale często to takie denerwujące. A więc pokażę wam jedną sytuację, która mnie spotkała. Ej!
A więc na dzisiejszej lekcji
Kamira! Ej, Kamira!
o kwasie siarkowo-wodorowym.
Kamira! Nie zwracaj na nich uwagi.
Wzór sumaryczny to H2S.
Nie zwracaj na nich uwagi.
Zapiszcie go sobie do zeszytu.
Ej! Ej!
Teraz porozmawiamy o sposobach kwasu siarkowodorowego.
Ej! No co chcesz?
A więc
Widzisz, wiedziałem, że się odwróci. Serio, chłopaki?
powtórz proszę, co powiedziałam.
<laughs>
Tym razem ci daruję, ale następnym lepiej uważaj.
Tak. Inne sytuacje tego rodzaju, ale wolę tego tu nie pokazywać, ani nic.
Kolejnym rodzajem jest samolub,
Jest w szkole pewnie taki nie jeden.
który nigdy niczego nie pożyczy, nigdy niczego nie da. Po prostu zawsze odpowiada nie, bo go ma po prostu.
Ale jak on czegoś chce, no to każdy musi dać.
Każdy musi mu dać, tak.
No.
Myślisz, że będzie pytać z Niemca?
Nie wiem, chyba nie.
Cześć Ani, cześć Sasza. No cześć. Czy dasz może spisać pracę domową z niemieckiego? Nie, wiesz co, tak nie do końca, bo nie wiedziałam, jak to zrobić. No dobra, szkoda. To cześć.
Jak to nie zrobiłaś?
No oczywiście, że zrobiłam, tylko nie chciałam jej dać. Masz może chusteczki? Nie, nie mam. No dobra, szkoda. Hej, dałabyś mi może pracę domową z polskiego? No, wiesz co, nie chce mi się iść po książkę do plecaka. No weź, daj mi. No, nie chce mi się, no dobra, chodź.
Bardzo fajne. A jest teraz kolejny typ, czyli takim typem trochę no, ratownik, coś się...
Ratownicy! Uhuhu. Czyli taka osoba, która zawsze ratuje całą klasę.
No, na przykład u mnie tak było niejednokrotnie. Dobra, więc pokażę wam i znów wracamy do sali.
No. No dobrze, a więc kogo dzisiaj zapytamy?
Boże, ona pyta, ja nic nie umiem. Aha, okej.
No widzę, nie mamy chętnych, więc chyba będę musiała kogoś sama wybrać.
Niech ktoś się zgłosi, proszę.
Proszę, zgłoś się.
No dawaj, proszę cię. Fuck. No więc ja chciałam się zgłosić.
No dobrze, no to zapraszam do tablicy.
Tak, no ale zawsze coś tam u mnie, no i czwórki dostaję.
Tak, a więc kolejnym typem uczniów to cicha woda. A więc są to osoby, które mają zazwyczaj albo jedną osobę, z którą się kolegują, lub w ogóle z nikim się nie zadają i są takie tajemnicze i nikt o nich nic nie wie.
Zadają i tak siedzą.
No, zazwyczaj nie mają złych ocen i po prostu siedzą sami lub siedzą przed telefonem, coś takiego.
Ja mam ogólnie zmienny charakter, więc gdy tak jakby nie chcę przebywać z ludźmi, no to zakładam słuchawki. Boże, jak ja kocham muzykę słuchać, to jest coś super. Ale dobra, przejdźmy do przedstawienia scenki.
Nie ty jedna.
O, tak fajnie. Jaką bekę miałyśmy nagrywając to, co było.
Tak, może wam na koniec vloga dam kawałek tego.
Dobra, <laughs> no, a więc kolejny typ to żarłok, czyli zawsze jest ktoś, kto na każdej przerwie je.
Coś zawsze, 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 zawsze coś je. I nie to, że jest, nie wiem, no gruby, ale po prostu coś je, bo jest głodny. Je kanapki lub na przykład pije zawsze coś, wszystko, po prostu zawsze ma pełną buzię.
Dotarło do ludzi.
<laughs> Tak, dobrze.
Hej, bo chciałam się ciebie spytać o niemiecki. Mhm. No bo... Więc chodziło mi o to, bo... Nieważne.
A więc to był żarłok.
No. U mnie w klasie, znaczy nie w klasie, tylko w szkole jest kilku takich, ale to nie miało na celu nikogo urazić, tylko bardziej rozśmieszyć sytuację, która nie była śmieszna.
A więc... Dokładnie. A więc teraz przejdźmy do rządzących. No, a więc są to takie osoby, które zawsze, kiedy nauczyciel o coś zapyta, podejmują decyzję. Wypowiadają się za całą klasę, chociaż nie wiadomo, czy tak naprawdę cała klasa tego chce.
U mnie w klasie jest kilku takich.
Typu, jedziemy czy chcesz jechać na wycieczkę do Sejmu, czy na, nie wiem, no po prostu dokądś inąd. No to te dwie osoby w klasie się wypowiadają, nie, lepiej jedźmy do Sejmu, No i to jest niby taka decyzja całej klasy i to czasami jest dobre, a czasami nie.
Indąd.
Ale są to też takie osoby, które załatwiają ważne sprawy, typu pójdą się do nauczyciela o kartę wymagań na klasówkę lub coś takiego.
Ale dużo cięć gdzieś robimy.
Dokładnie, no.
No.
Więc teraz to przedstawimy. Dobrze, więc na dzisiejszej godzinie wychowawczej ustalimy sobie, gdzie byśmy pojechali na wycieczkę, więc mam dla Was dwie propozycje. Mamy do wykorzystania 4 dni wycieczek w roku, a więc możemy pojechać na wycieczkę jednodniową i jedną trzydniową, no lub na 4 pojedyncze, lub na jedną jednodniową i 3 i jedną trzydniową. No więc jaka jest Wasza decyzja? Sorko, najlepiej pojedźmy na jedną jednodniową i jedną trzydniową. Tak, to jest dobry wybór. Ja to tam bym chyba wolała na dwie dwudniowe, no ale dobra. No dobrze, więc pojedziemy na jedną jednodniową i jedną trzydniową. A więc tak, tą trzydniową może sobie zrobimy, jak będzie cieplej. A teraz mamy do wyboru pojechać do Warszawy, zwiedzić Sejm, a potem na przykład do kina lub do Łodzi. Sorko, pojedźmy do Warszawy.
Albo do Łodzi może.
Nie, do Warszawy będzie lepiej. Pójdziemy sobie do kina i zwiedzimy przy okazji ten Sejm i Senat. No dobrze, no to zaraz ktoś pomoże mi zarezerwować termin.
Ty mów pierwsza.
A więc, no tak się prezentują rządzący. Jak pewnie u was w klasie też są takie osoby, które nie zawsze podejmują decyzje, które wszystkim odpowiadają.
No.
No ale cóż, takie życie.
Bo tak, u mnie jest na przykład tak, że raz ja też do takich należy, a raz nie.
Mają się... No, dobrze, więc teraz przejdziemy do...
No. Do kolejnych, czyli do takich sportowców, coś takiego, znaczy, bo takim typem jestem trochę ja. No i ogólnie takich, co trochę... Dobra, przedstawimy wam w ogóle.
Ja w ogóle nie wiem, na czym to polega, więc sama się dowiem.
No i też pokażę wam jedną z takich sytuacji, która była. No. O, no i jestem ja. No, jest jakiś Deslin z zawodów i Kamira z naszej szkoły. I jeszcze ona. Znasz tą Kamirę? No, jest obok nas.
O, dzień dobry, Kamira.
Dzień dobry.
Za tydzień w sobotę są zawody. Pobiegniesz na 600 metrów. Po lekcjach przyjdź do mnie do gabinetu, żeby dowiedzieć się szczegółów.
Dobrze, dziękuję.
Dobrze, do widzenia.
No i kolejna sobota zmarnowana.
Tak, więc miałam kiedyś 3 soboty z rzędu zmarnowane i jedną niedzielę.
No, pamiętam to i nie mogłyśmy nagrywać.
Mhm.
O. No, a więc teraz taki spoiler ze strony Kamiry.
Ej, bo tak sobie myślałam i to jest takie zabawne, bo wiosną ja będę jechała na Mistrzostwa Mazowsza i całkiem możliwe, że ktoś z widzów będzie i nie będzie wiedział, że to ja. To takie zabawne będzie, serio. Bo ten, nie wiem, ale kiedyś taka dziewczyna mi się tak przyglądała, ciągle, ciągle się na mnie gapiła, a ja takie, no co się na mnie tak gapi i w ogóle? No przecież ja jej nie znam, ona mnie nie zna, a tak się na mnie cały czas gapiła, coś tam trochę zagadywała. Nie wiem, ale wątpię, by mnie znała i tak dalej, ale to było takie dziwne. Ta, ale to będzie to takie dziwne, nie?
No, a więc ostatnim typem, 10., są szpanerzy, czyli pewnie najbardziej wkurzający ludzie.
Co?
To nie chodzi o to, że jak masz na przykład ładne buty lub kurtkę, to jesteś szpanerem. Nie, my nie mamy do ciebie pretensji. Tylko chodzi o takich ludzi, którzy mówią, patrz, jakie mam ładne buty, kupiłam je za tyle i tyle złotych w takim i takim sklepie i co, zazdrościsz mi?
Drogę kupiłam.
Albo tylko czekają, żeby im ktoś powiedział, wow, jakie ładne buty, gdzie kupiłaś? Albo no po prostu tylko tak chodzą i mówią, no bo ja to mam takie drogie rzeczy i w ogóle. Ja wczoraj cały dzień chciało mi się spać i w ogóle, no ale jakoś odrobiłam tę lekcję. Cześć dziewczyny. No cześć, czemu nie było cię wczoraj w szkole? Przepisałaś sobie lekcję? Nie, no bo po prostu wczoraj byłam na zakupach, no i nie będę mówić w jakim sklepie, bo chyba raczej jego nazwy nie wymówicie. No i kupiłam sobie tą piękną fioletową kokardę i tą piękną sukienkę. I jak wam się podoba? No, ładna. No, może być. Tylko tyle? Ha, wiedziałam, że mi zazdrościcie. A więc to wszystkie 10 typów uczniów, jakie my tak, no po prostu przedstawiłyśmy.
No jest też innych typów, niektórych, ale tam już nie chciałyśmy, na przykład ci, co, nie wiem, ci, co, nie wiem, na przykład tacy, co palą, albo tacy, co są takimi pupilkami nauczyciela, coś takiego, że mu ciągle kablują. Ale wy piszcie, jakim wy typem jesteście.
Lub
Wy, powtarzam się.
jakie typy wy zauważyliście w waszej szkole, a nie mamy nawet o nich pojęcia lub ich nie wymieniłyśmy.
No, więc,
I chciałyśmy powiedzieć, że czytałyśmy wasze komentarze pod poprzednim vlogem, czytałyśmy o wszystkich snach, począwszy od o jakiejś posiadłości, po ludzi, frytki, kebaby.
no, tak. Małpa, co jechała na rowerze, coś, nie jechała na, nie wiem, jakaś tam małpa grała na bębnach, no.
Wiem, że jeszcze ktoś pisał, że miał taki sam sen jak Ola.
No.
Ja czytałam wszystkie te sny, teraz po prostu nie potrafię ich wymienić, bo naprawdę były takie długie.
Ale serio, macie wprost boskie sny.
Niektórzy pisali też po dwa, niektórzy pisali krótko, niektórzy pisali długo.
<laughs> Nie no.
Albo ktoś napisał, nie ma to jak o 3:00 w nocy wyjść, zakupy wrócić.
Lub że jakiś człowiek... A, na zakupy, tak. Że jakiś pan ich zjadał lub... Nie wiem, naprawdę takie dziwne te sny macie.
Serio. My też zresztą, ale tak to...
Oh, no. I dziękujemy za te wszystkie komentarze z tymi snami, bo naprawdę fajnie się je czyta, ale aż się niektórych to się boję.
No. Bo... No, to jest bardzo miłe.
No. A więc teraz możecie napisać, jakim wy typem jesteście lub jakie typy są u was w klasie.
Już to mówiłyśmy, ale przypominamy.
Tak.
A więc zapraszamy do lajkowania, coś tam, coś tam, Skype w opisie i tak dalej. Inaczej mówiąc, rób ta co chce ta. No.
No. I to chyba wszystko w tym dzisiejszym vlogu, który był taki, no, pomajtany, bo raz byłyśmy tu, raz, no,
Długi jest. Raz tam znikamy, pojawiamy się.
dokładnie. Więc czekajcie do następnego vloga.
No.
I tyle. Kochamy was. Pa, pa.
Pa, pa.